Cities Skylines, kolejne spotkanie, witajcie serdecznie. Słuchajcie, miasto jest piękne, ale ma swoje problemy i te problemy to są te, które już tu występują dłuższego czasu i niestety będzie trzeba coś z tym zrobić. I powiem wam szczerze, że to chyba zrobię, to chyba będę nad tym myślał poza nagrywaniem, ponieważ w momencie, kiedy będę nagrywał, to będzie dla was strasznie nudne i męczące, bo będę kombinował i tak dalej, i tak dalej. Dlatego postanowiłem, że będziemy robili teraz na odcinkach konkrety, natomiast to, co się będzie działo za później, no to sobie tak zrobimy, zrobimy później. Znaczy to, to, co, to, co jest istotne, będę robił sobie w międzyczasie i to wam pokażę po prostu później, jak to będzie już zrobione, bo widzicie, że są straszne korki. Dużo korków powstało, drogi są nieprzejezdne, jest po prostu tragedia. Zwłaszcza w tym obszarze. Te fabryki tutaj nam robią ruinę i jedyne, jedyne takie, ym, moim zdaniem na ten moment roz, rozwiązanie to jest wprowadzić ruch jednokierunkowy, żeby to wszystko jakoś miało taki przepych, że z jednej się będzie wjeżdżało, z drugiej wyjeżdżało, ale, ale przemyślę to sobie jeszcze. Druga sprawa, nie rozumiem, dlaczego taki w ogóle jest ruch, że samochody z tej strefy wyjeżdżają, po czym wjeżdżają i tworzą tutaj korki, żeby, żeby gdzieś coś... No, tu się korkuje, w tym miejscu. Ten mój zjazd, zobaczcie. Sznur samochodów. Także tu się robi jeden korek, a drugi się robi to przy tym pięknym rozwiązaniu, co ostatnio kombinowaliśmy. No, z góry wyglądają te drogi bardzo ładnie, ale coś tu nie gra. Dołożyłem taki cypelek z myślą, żeby zmniejszyć to natężenie, ale widać, że coś tu nie gra, dlatego no będzie trzeba inaczej, inaczej pomyśleć. Tak samo lotnisko niedługo wychodzi, mm, niedługo wychodzi, moi drodzy. O, tu trzeba zniszczyć ten dodatek. Czekam na niego z utęsknieniem i na pewno wam go pokażę. Także ta strefa to będzie wielkie lotnisko tutaj, strefowe lotnisko, ponieważ nie wiem, czy śledzicie, czy nie śledzicie, ale wygląda to w ten sposób, że będzie się robiło taką strefę, jak robi się drzewne zacisze, proszę. Wow, fajnie. Papiernia, przetwórnia drewna, magazyn wiórów. Proszę. Robi się, robi się coś takiego, yy, robi się coś takiego na zasadzie strefy i też trzeba tam zdobywać poziomy i w ogóle fajnie jest, ponieważ te wszystkie terminale są bardzo modyfikowane, gdzie stawia się główny budynek i tam tak jak za pomocą jakbyśmy wały powodziowe, tak się robi takie długie terminale, wieże lotnicze się robi.
Pasy startowe, hotele będą, ben, no, no dużo rzeczy, między innymi nowy rodzaj autobusów, bo właściwie dwa rodzaje autobusów, będzie pociąg, będzie metro, będzie można je ubarwić w kolorach lotniskowych, dodatkowe przystanki, co tam jeszcze? No było trochę tego, było trochę tego, myślę, że będziemy się, będziemy się bawić przednio. Zrobiłem pauzę, a dlatego zrobiłem pauzę, ponieważ odblokowały nam się te drzewne tutaj rzeczy. Papiernię mamy. Kurczę. Aż kusi, żeby sprawdzić, co tu jest grane teraz z tą papiernią i tak dalej. Tutaj te drzewne sprawy. Bo to było, to było warsztat naprawczy gospodarstwa leśnego. Chyba postawiłem na początku, nie? Nie, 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 nie pamiętam tego budynku takiego dużego. No to ten zestaw naprawczy gdzieś tu postawimy, może, może w tym miejscu. Może to będzie dobre rozwiązanie tutaj. Zbyt strome zbocze. Niestety nie, bo tu jest woda. A to coś takiego dużego, dlatego postawimy... O, w tym miejscu sobie postawimy. I może faktycznie w tą stronę. Pyk. Usuniemy potem te drzewka. Albo teraz usuniemy, a potem najwyżej utworzymy i tyle. Bo nie ma, nie ma co się męczyć, bo jak będziemy się męczyć, to to nie jest gra. To to nie jest gra męczarnia. Dobra, zrobimy sobie tutaj tak strefkę. Tu w ogóle, w ogóle pociąg pociągnąłem jakiś, tak? Czy to on taki był? Nie wiem, po co on jest. No ale jest, to niech sobie będzie. Mi nie przeszkadza tutaj. Nie pamiętam go. Natomiast my musimy troszeczkę powiększyć nasze drogi przejazdowe, bo inaczej się zakopiemy. Je trochę przeciągniemy sobie, tak sobie tutaj, pyk. Już tutaj się brzydkie rzeczy zaczynają, to sobie zrobimy tak. Nie wiem, czy będę w stanie tu w tym miejscu coś wybudować jeszcze. O to co to jest? Duża szkółka leśna. Szkółki już mamy, ok. Tartak mamy. Biomasę mamy. Przetwórnię drewna mamy. Składnica. Magazyn wiórów mamy. A, to chyba unikalne fabryki nam się odblokowały, tak? Tak. Papiernia. Co my będziemy tu potrzebowali?
No troszkę tego jest i wszystkiego, i wszystkiego na ten moment nie mamy. Ale tą papiernię byśmy mogli tu... O, ale tu by epicko wyglądała. Tak po prostu. Pyk. No epicko to wygląda, naprawdę epicko. Przede wszystkim jeszcze posprzątajmy te jakieś rzeczy dziwne takie. Widzicie? Takie są. Tylko budynki nie. Dekoracje, kalkomanie, powierzchnie nie. Drzewa nie, węzły nie, odcinki nie. Pyk. No i to jest, to jest ci sposób taki fajny, no dobra. Jest czysto. Tu tro, trochę podciągniemy ten teren. Zrobimy... Wow. Zrobimy, żeby tak nie było tak z jednej i z drugiej strony. No dalej, dalej. Tu podbudówki nie idzie zrobić. Okej. Dobra. Wygląda to troszeczkę inaczej teraz. I co my tu teraz musimy zrobić? My musimy tu dostarczyć tak, plony. Plonów na razie nie mamy. Papier, papier my produkujemy? To jest papiernia. Czy my papier produkujemy? Fabryka mebli. Tartak, drewno, papier, tak. Papier produkujemy, także tu sobie będziemy mogli zaraz też papier zwozić i sobie zrobimy jakiś mały magazyn. Plac składowy, mały magazyn tutaj obok. Dokładnie i go zrobimy sobie na papier. Dobra, tu sobie będzie papier zjeżdżał. Nafta, plastiki i plony. Tylko na razie to możemy zrobić. Zaczniemy sobie tu zwozić do niego. Natomiast to jest teraz taki moment, gdzie można się zastanowić nad tym, żeby w końcu gdzieś wprowadzić rolnictwo.
I w sumie ta polibuda by mi tu pasowała, żeby za nią tu na przykład w tej strefie zrobić tereny, te żyzne gleby tak zwane. O. Mamy coś takiego jak żyzne gleby. Sobie będą mogły. Ok. Dobra. A co my tu jeszcze, co my tu jeszcze musimy zrobić? Yy, możemy zrobić z tych nowych rzeczy. Bo tu na razie odblokowaliśmy sobie tą fabrykę i tu nic więcej. Magazyn wiórów, duża składnica drewna, ogrodzenie. Tu chyba nic. Możemy jedynie postawić jeszcze jakąś dużą szkółkę leśną sobie. W tym miejscu. Ją trochę przesuniemy. Z tego powodu, żeby nie było, że coś my tutaj przegapili. Dobra. Nie nachodzi na ulicę, troszeczkę na tego, ale przynajmniej wygląda to bardziej estetycznie, mi się wydaje. Dobra. No i musimy przede wszystkim posadzić trochę drzew. Jak nie posadzimy drzew, to wyskoczy nam, że nie możemy tutaj czegoś produkować. Okej, dobra. Drzewka posadzone. Las jest, tutaj wokół też zrobimy las. Proszę bardzo, to, to chyba będą bardziej więdły, ale no trudno. Oczyszczalnia. Tak, brakuje surowców, zdaję sobie sprawę. Na razie wyłączymy, żeby yy, wyłączymy, żeby nie zużywało prądu, nie? Dokładnie tak. Ok, i tu i tak prąd nie dochodzi, także będzie trzeba go przeciągnąć. To jest chwila, moment. To robimy tak. Tak, już prąd jest. Ok. Dobra, to bierzemy się za ten żyzny teren, który sobie tu wyznaczyliśmy. Pójdziemy zupełnie w coś innego. Pójdziemy w kolejną strefę przemysłową. Specjalizacja tam. Ok. Obszar przemysłowy. Sobie zrobimy to w tym miejscu. W tym miejscu, dobra.
Okej. Sektor Piskowie, ale my tu sobie my tu sobie teraz w tym momencie zrobimy, o. Budynek musi być umieszczony przy drodze. Ok. Czyli wprowadzamy sobie tą drogę szybką. To była ta? Nie, to była chyba ta zwykła. Ta. Ona sobie tu będzie dojeżdżała. Proszę bardzo. To w tym miejscu postawimy sobie nasz główny budynek. Pyk. Ok, mały silos, małe pastwiska, pola, sad. Sad Piskowie. Piskorzewie. Nie, inaczej to zrobimy. Yy, rolnicze. Rolnicze Zamućki. Zamucki. Ok, może tak być. Taką sobie nazwę wymyśliłem w tym momencie. I teraz zrobimy sobie drogi. I teraz można by zrobić, można by zrobić, słuchajcie, drogi takie, wiecie, polne i tak dalej. Tylko tak się zastanawiam y, czasem po co, nie? Bo to i tak spowolni to wszystko. A ogólnie powiem wam szczerze, że coraz, coraz częściej mam takie jakieś y, myśli, żeby może powolutku zakończać tą serię. Ale nie dlatego, żeby w ogóle, w ogóle nie było, tylko dlatego, żeby zacząć na przykład zupełnie nowy projekt. Tylko chciałem to zrobić, jeżeli już po lotnisku, jak lotnisko wyjdzie, żeby się nauczyć. I na błędach, które wyciągniemy z tej serii, wybudujemy jeszcze piękniejsze, większe miasto. Tak sobie myślę. I wtedy zrobić troszeczkę inne modyfikacje. Też ostatnio trochę poprzyglądałem się, poprzyglądałem się, co tam ogólnie jest w modzie za granicą i muszę wam powiedzieć, że naprawdę niektórzy to mają wyobraźnię i w ogóle ciekawe modyfikacje, które chciałbym zacząć też używać, chociażby do budowania skrzyżowań. Dobra, pyk, pyk, dobra, jest przejazd. Jest przejazd kolejowy w tym miejscu. Pyk.
Też by trzeba wyczyścić ten teren. No i też się przyznam, myślałem zupełnie o innej mapie, w innym klimacie, która by była no trochę, moim zdaniem, bardziej rozbudowana. Bo mam jedną taką upatrzoną, na razie nic nie będę mówił. Tu postawimy, a może tu postawimy sobie w ogóle ten dworzec, tylko ten dworzec. Eee, dobra, to na później. To jest misja na później. Na, na ten moment zaczynamy zabawę w rolnictwo. A co możemy zrobić? Możemy małe pole zrobić i mały sad. I zaczniemy od pól. Sobie zrobimy tylko tak, że po drugiej stronie torów. Pyk. Dobra. Coś takiego. Ok, i zacznę, zacznę tworzyć pola. Tak, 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 doprowadzimy wam wodę. To się, to się proszę nie martwić. Ok. Już tutaj woda doprowadzana. Woda jest, jeszcze prąd. Ok. Przy czym bardziej wolałbym samemu trochę sobie pokombinować przy tych polach. Zrobić coś takiego na przykład, coś takiego. Albo w linii prostej na przykład, trochę oddalić. O, i to jest myśl. Tak, trochę oddalić od drogi, ale żeby te pola były spójne ze sobą. Je przybliżyć jak najbliżej tutaj tego pola. Ok.
I co tu będziemy robić? Pauza przede wszystkim. Halo, pauza. Tu nie kukurydza. Albo dobra, tu zrobimy kukurydzę. Tu też i tu też. Tu zrobimy bawełnę. Tu zrobimy ziemniaczki. Ziemniaczki. Tu możemy szklarnię zrobić na przykład. A tu zrobimy pszenicę. Pszenica. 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 Ok. Mamy tak. Teraz pociągniemy sobie to tutaj. A dotąd niech to jeszcze. Ok. Pszeniczka. Ta szklarnia tak z ukosa. No spoko, nie jest źle. Będzie jedna na ten moment. Ok. Co my tu jeszcze mamy? Sady. Sady możemy tu poustawiać. Tak. W tą stronę. Nie wiem tylko ile rodzajów jest tych. Są jabłka, pomarańcze, gruszki. Ok, to jabłuszka, pomarańcza, gruszki. Też jest szklarnia, jeżeli chodzi o... Czy ta szklarnia potrzebna? Nie. Szklarni nie robimy, wywalam na razie. Ok. No nie robimy, ponieważ tu w tym miejscu możemy sobie przeciąć. Tak, pociągnąć. Ej, albo tak zrobić drogę. Dobra, to tylko to troszeczkę przesuniemy. Ok. Niech będzie tak, no. Dobra.
I tu będzie można coś jeszcze postawić. Dobra, i co my tu jeszcze mamy? Tu mamy małe pastwisko. To pod krówki. To możemy postawić sobie dwa takie pastwiska. Krowy wyżynne. To są krowy, a tu krowy rasy wyżynnej sobie zrobimy. Dobra. I co my tu jeszcze mamy? Mały silos. Tu dwa silosy postawimy, a silosy są na plony. Ok, no to tu postawimy sobie siloski, postawimy sobie tu siloski. Tak, postawimy sobie tu silosek. Tu trochę tych silosów potrzeba, bo, bo obstawiam, że, że będziemy trochę produkować tego. Ok. I to chyba wszystko, co możemy na ten moment zrobić, nie? Tylko teraz tak. Tu produkujemy plony. Tu plony. Tu plony. Natomiast tu też plony. Nie, plony dajemy i produkty zwierzęce. No dobra. Yy, I pytanie, czy nie muszę jakiegoś magazynu postawić? Małego chociaż. Po drugiej stronie tutaj wyjazdu. O, albo naprzy-, naprzeciwko, gdzieś tu powiedzmy, gdzieś tu postawimy. Na produkty zwierzęce, właśnie, tak mi się wydawało. Ok. Tu jest, a prąd? A prąd to by trzeba połączyć. Dobra, już będzie wszędzie grało. I zaczynamy zabawę w rolnicze Zamucki. Wody nie dociągnąłem wszędzie, tak? Tak, tutaj nie dociągnąłem wody, to już robimy. Już macie. No zaraz dostaniecie plony, bo potrzeba. Te plony też nam są potrzebne do ogarnięcia tych papierniczych, jeśli dobrze pamiętam, rzeczy, także ciekawie będzie. O, tu traktor już jedzie pierwszy. Zaczyna się dziać.
A niech będą tu światła, bo w sumie jak samochody będą stąd wyjeżdżać, tylko stąd tu świateł nie widzę. Ciekawe rozwiązanie, nie? To może zamiast świateł po prostu zróbmy tu skrzyżowanie, gdzie ta jest główna, a te są podporządkowane. I tyle. Okej, no zwierzęcych na razie jeszcze nie robią, bo plonów nie ma, nie? Muszą plony. Okej. No zobaczymy, jak to pójdzie za chwilkę. I tu mogę sobie coś pomalować? Mogę? Mogę teoretycznie, ale czy to będzie fajne, czy nie? Hmm. Niezbyt fajne. To malowanie też jest takie troszeczkę moim zdaniem średnie. Jak mam być szczery, bo o, bo robi się to w kwadracie, nie? Wszystko zawsze. Albo w jakichś takich dziwnych... No to nie jest to. Bo to się nawet nie obraca jak... Jeszcze jakby to się obracało jakoś, no to można by było coś zrobić, ale to się nie obraca i w tym momencie... E, brzydkie to. No cóż. Tu widzę, że plony chyba tak, plony zaczęły przyjeżdżać, także za chwilkę rolnicy będą mogli zacząć paść swoje krówki. Okej. No moi drodzy, rolnictwo się powolutku, powolutku nam rozpycha, rozwija, rozciąga. Na razie mi-, minusowy zysk, ale straszny w ogóle mamy minus na koncie. Massacration.
Ale spokojnie, za chwilkę zaczniemy coś działać, myślę, i, i jakiś rzeźnik by do tego by przyszedł. No zobaczymy. Dajmy szansę. Tymczasem się z wami żegnam, zapraszamy na następny odcinek już za kilka dni, bo widzimy się w sobotę. Także pa, do zobaczenia.